Oglądacie z telewizją na kanale GraSi.
Nie słyszę, więc w takim razie bardzo serdecznie dziękuję Państwu za udział.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję i do zobaczenia. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ja to skończona całość, choć składam się z wielu cząstek siebie, tak jak ty. Ja to całość. Pełnia myśli, uczuć, zdarzeń, spotkań ze sobą i ze światem. Mam w sobie spokój, spełniam się, mogę, chcę, pełnią serca i duszy. Pełnią jestem, dla siebie, tak jak ty. Nowa ambasadorska kolekcja biżuterii Pełnia, Nosowska dla W. Kruk.
Nawet kiedy rzucisz palenie, drogi oddechowe są cały czas podrażnione, co sprzyja występowaniu kaszlu palacza. Sięgnij po Detusan, specjalistyczny produkt na kaszel palacza. Pastylki do ssania Detusan powstrzymują odruch kaszlu i chronią błonę śluzową gardła podrażnioną przez papierosy. Nie musisz się męczyć. Wybierz Detusan. To sprawdzone rozwiązanie w walce z kaszlem palacza. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Detusan. Uwolnij się od kaszlu palacza.
Super, super! Super piątek w Kauflandzie. W ten piątek 10 jaj z chowu na wolnym wybiegu, stąd takie dobre, tylko 8,99. A lody zielona budka, litrowe opakowanie, jedynie 12,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
To nie są hiszpańskie pomidory, a to nie jest amerykańska kukurydza. To nasza Dawtona z Błonia. Wiemy, jak zatrzymać smak warzyw, by cieszyć się nimi przez cały rok. Dawtona. Prosto z naszego pola.
Za każdą maską kryje się coś dobrego albo złe.
Nawet ktoś z krańca świata może przybrać maskę Martyny.
Dlatego włącz darmową ochronę przed oszustami i bankuj bezpieczniej. Otwórz konto i zyskaj nawet 1000 zł. Credit Agricole.
Nie wychodzę z domu bez mojej kawy. Zaparzam ją po mojemu. O, i pyk. Zabieram ją w moim kubku i piję w moim tempie. To znaczy w naszym. A ty zabierasz kawę na spacer? MK Cafe. Moja kawa.
Zauważasz u siebie zmarszczki? Sięgnij po Labotek Skin. Tabletki. Bo zmarszczki powstają w głębszej warstwie skóry, gdzie kremy nie docierają. Tabletki Labotek Skin dostarczają od wewnątrz kwas hialuronowy, koenzym Q10, kolagen oraz retinol. Labotek pomaga zachować skórze młody wygląd. Wystarczy jedna tabletka dziennie, by skóra była mocna, gładka i sprężysta. Labotek Skin. Pokonaj zmarszczki od wewnątrz.
A na przebarwienia Labotek Ton, który rozjaśnia skórę w obrębie przebarwień.
Melatonina, lekam dobry sen, dobry dzień właśnie zaczął się.
Melatonina Lekam pozwala szybko zasnąć i dobrze spać. Melatonina nie uzależnia. Dzięki melatoninie Lekam możesz rano dobrze funkcjonować i być gotowa na wszystko. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Melatonina Lekam. Ta ze słoneczkiem.
Wszystkie frakcje w tym siedzą, ale tego śmiecia nie da się z nikim powiązać. Do którego worka go wrzucić?
Nie wiem. Zapytaj Jakosława.
Masz wątpliwości? Wejdź na gdzietowyrzucić.pl i dowiedz się więcej. Rekopol. Dbamy o recykling od ponad 20 lat. Dbaj razem z nami.
Na pierwszy rzut oka zwykła puszka pomidorów. Pozornie. W niej kryje się prawdziwa pasja włoskiej rodziny, by uprawiać najlepsze pomidory na ziemi. Jednocześnie robiąc wszystko, by ją chronić. To też obsesja na punkcie jakości. Wprawne oko, wnikliwa kontrola i przekonanie, że prostota nie oznacza, że czegoś brakuje, ale że wszystko jest w idealnej harmonii. Mutti. Tylko pozornie proste.
Ala ma kota i męża, który ma zgagę. Często.
Alu, ale to boli i piecze.
Ala ma na to sposób. Ezomeprazol Alugastrin. Lek Ezomeprazol Alugastrin hamuje wydzielanie kwasu aż o 90%. Dzięki temu na długo uwalnia od zgagi i chroni przed bólem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ezomeprazol Alugastrin. Najsilniejszy na zgagę.
Się być dobrym rozwiązaniem i cieszyły się od pierwszego dnia dużym zainteresowaniem ze strony rolników. Kiedy zapytałem... Dziękuję bardzo.
Ala ma kota i męża, który ma zgagę. Często.
Alu, ale to boli i piecze.
Ala ma na to sposób. Ezomeprazol Alugastrin. Lek Ezomeprazol Alugastrin hamuje wydzielanie kwasu aż o 90%. Dzięki temu na długo uwalnia od zgagi i chroni przed bólem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ezomeprazol Alugastrin. Najsilniejszy na zgagę.
Zadzwoń, Bocian Finanse to jest to.
Wiem, każdy ma swój sposób na relaks. Odpręż się z ulubionymi krzyżówkami i przekonaj się, że wiesz więcej niż myślisz. Krzyżówki Wiem to rozrywka dla umysłu i przyjemność na długie godziny. Poznaj nasze tytuły i wybierz swój ulubiony. Wiem, twoja chwila relaksu.
Wszyscy gotowi? Tak. Ruszajmy.
Komfort i innowacje. Nowy w pełni elektryczny Hyundai Ioniq 9. Power your world.
Melatonina lekam dobry, sen dobry dzień właśnie zaczął się.
Melatonina Lekam pozwala szybko zasnąć i dobrze spać. Melatonina nie uzależnia. Dzięki melatoninie Lekam możesz rano dobrze funkcjonować i być gotowa na wszystko. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Melatonina Lekam. Ta ze słoneczkiem.
Nie wychodzę z domu bez mojej kawy. Zaparzam ją po mojemu. O, i pyk. Zabieram ją w moim kubku i piję w moim tempie. To znaczy w naszym. A ty zabierasz kawę na spacer? MK Cafe. Moja kawa.
Super, super, super piątek w Kauflandzie. W ten piątek z Kaufland Card pomidory rzymskie mini, opakowanie 500 gramów, tylko 7,49. A szynka wieprzowa bez kości w opakowaniu kilogram jedynie 9,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Donald Tusk, jak widać, nie wymiar sprawiedliwości, tylko Donald Tusk zamiast zajmować się sprawami Polski.
Czy Robert Telus zostaje w partii? Czy Robert Telus zostaje w partii?
Codziennie tworzysz swoją drogę pełną możliwości. Z pewnością, która towarzyszy Ci wszędzie. Każdy moment to Twój moment. Vistula.
Mama, tort jest bez orzechów i bez rodzynek?
Bez. Ale gdy boli gardło, ważne chwile będą też.
Bez taty?
Sięgnij po lek Tantum Verde, który działa na stan zapalny i zwalcza ostry ból gardła już w 60 sekund.
Tato! Bez ciebie byłoby bez sensu.
Tantum Verde. Ważne chwile bez bólu gardła. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nawet kiedy rzucisz palenie, drogi oddechowe są cały czas podrażnione, co sprzyja występowaniu kaszlu palacza. Sięgnij po Detusan, specjalistyczny produkt na kaszel palacza. Pastylki do ssania Detusan powstrzymują odruch kaszlu i chronią błonę śluzową gardła podrażnioną przez papierosy. Nie musisz się męczyć. Wybierz Detusan. To sprawdzone rozwiązanie w walce z kaszlem palacza. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Detusan. Uwolnij się od kaszlu palacza.
Super ceny Aldi. W tym tygodniu banany tylko 3,49 za kilogram, a woda muszynianka 6 sztuk plus 6 sztuk gratis. I ciastka korzenne co drugie opakowanie tylko 99 groszy.
Zauważasz u siebie zmarszczki? Sięgnij po Labotek Skin. Tabletki. Bo zmarszczki powstają w głębszej warstwie skóry, gdzie kremy nie docierają. Tabletki Labotek Skin dostarczają od wewnątrz kwas hialuronowy, koenzym Q10, kolagen oraz retinol. Labotek pomaga zachować skórze młody wygląd. Wystarczy jedna tabletka dziennie, by skóra była mocna, gładka i sprężysta. Labotek Skin. Pokonaj zmarszczki od wewnątrz.
A na przebarwienia Labotek Ton, który rozjaśnia skórę w obrębie przebarwień.
Oto bliźniaki, Leon i Lena. Prawie nie do odróżnienia. Ale Leon, jak ponad połowa Polaków, ma podwyższony cholesterol, co może mieć wpływ na kondycję jego serca i naczyń krwionośnych. Lena zmieniła dietę, styl życia i sięgnęła po Lipiforma Bergamia. Suplement diety o naturalnym, naukowo przebadanym składzie, by utrzymać prawidłowy poziom cholesterolu i wspierać zdrowie serca. Postaw na zdrowszy styl życia i zadbaj o prawidłowy poziom cholesterolu z Lipiforma Bergamia.
Determinacja, kreatywność, pasja. A wszystko to z miłości do czekolady. Excellence od Lindt Maître Chocolatier.
Promocja na kuchnię trwa.
2000 na kupon w klubie dostajesz, gdy 10 tysięcy na kuchnię wydajesz. A do tego pożyczka 20 rat RRSO 0%. Nie przegap okazji. Leroy Merlin.
Super, super! Super piątek w Kauflandzie. W ten piątek 10 jaj z chowu na wolnym wybiegu, stąd takie dobre, tylko 8,99. A lody zielona budka, litrowe opakowanie jedynie 12,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Opieka nad kotem to zobowiązanie na całe życie. A dzięki zaawansowanemu żywieniu Purina One możesz zauważyć widoczną różnicę już w ciągu 3 tygodni. Aby cieszyć się wspólnym życiem, podejmij 3-tygodniowe wyzwanie Purina One.
Załóż darmowe konto i otrzymuj 4% odsetek od swojej gotówki. Trade Republic. Mądry sposób, by inwestować, płacić i zyskiwać. Wejdź na www.traderepublic.pl i dowiedz się więcej.
Ból gardła jest jak irytujący stwór. Sprawia, że w gardle pali, drapie.
A leczenie bólu gardła to nie magia. Sięgnij po Ketoangin.
Ketoangin jako jedyny zawiera ketoprofen, silny środek przeciwbólowy. Aplikowany w miejscu bólu, szybko się wchłania, silnie walcząc z bólem. Ketoangin. Precyzyjna siła na ból gardła. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wejdź na Adamed Expert.
Nie potrzebujesz go, aby było ci ciepło. Potrzebujesz go, by poczuć ciepło.
Pobierz aplikację i dołącz do Answear Club. Answear. Ubierz życie w to, co cenne.
Zaczyna się zwyczajnie. Ktoś dzwoni. Pierwszy raz słyszysz ten głos. Zna twoje imię, nazwisko i pyta o kredyt. Jak długo, gdzie, z kim i na co. Obiecuje złote góry, więc chcesz powiedzieć wszystko. Bo nie wiesz, że ktoś wyłudza cenne informacje.
Prawie pomogłem się okraść.
Zobacz, jak chronić swoje dane i pieniądze na dbamoswoje.pl.
Atak intensywnego bólu.
Biorę Cholinex Intense. Dwa składniki aktywne, żeby zadziałać szybko, przeciwbólowo.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Prezydent delikatny. Jedyny z tak chrupiącymi kawałkami rzodkiewki, że niektórzy są żywo wstrząśnięci. I kawałkami pomidorów. Aż czuć w nich słońce. A ten ze szczypiorkiem? Jego aromat zawładnie całą kuchnią.
Fajny. Taki inny.
Prezydent delikatny.
Własny biznes to satysfakcja, ale i wyzwania.
Jakaś rada?
Innowacja taka jak Alior Biznes. Zapraszam. To bankowość elektroniczna dla firm połączona z aplikacją finansowo-księgową automatyzująca usługi bankowe. Na przykład dzięki fakturom z KSeF dane do przelewów wypełniają się same.
To jest naprawdę?
W Alior Banku przyszłość już nadeszła.
Załóż iKonto Biznes z nową bankowością Alior Biznes. Spełnij warunki promocji i odbierz premię. Do 4200 zł. Alior Bank.
Debata polityczna, Przemysław Szubartowicz, witam Państwa, a dzisiaj zajmiemy się przynajmniej na początku naszego programu rozliczeniami, a właściwie rozmaitymi wątkami.